Dzień dobry. Witam na posiedzeniu Sądu Polskiego Najwyższego, kochanego tutaj przez wszystkich, nawet Sebastian. No bo i Dobry, dzień dobry. Dobra. Tak, odpalam już blendera. Warszawiaku, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego, wypij kolego i zaśpiewaj ten love song. Obydwu brzegom, Warszawiaku, ej, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego i zaśpiewaj ten love song. Obydwu brzegom, Warszawiaku, ej, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego, wypij kolego i zaśpiewaj ten love song. Obydwu brzegom, prawa słońcu miasta, uwierz mi, gdzie masz ten. Dobra, trzeba zrobić jakoś te ręce nieszczęsne. O! Warszawiaku, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego, wypij kolego i zaśpiewaj ten love song. Obydwu brzegom, Warszawiaku, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego i kolego i zaśpiewaj ten love song. Obydwu brzegom. Aha. Okej, rozumiem. Heinz Feind Polizei, dobra. Co by tu...
Warszawiaku, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego, ej, wypij kolego i zaśpiewaj ten love song obydwu brzegom. Co miasto. Idealnie naostrzona kredka. Jeden mały kabel. Jestem potwór. F, T, profil type, jak to segment. Warszawiaku, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego, wypij kolego i zaśpiewaj ten love song. Boże, znowu! Boże. O Jezu, znowu!